Dziś na kanale o technologii porozmawiamy sobie o elemencie komputera osobistego, o którym pewnie nie myślisz zbyt wiele, a powinieneś. I nie będę tu robił żadnego clickbaitu, tym elementem jest S S D, bo masa ludzi, dobierając komponenty do swojego komputera, czy wymieniając dysk w swoich urządzeniach, czy to w konsoli, laptopie, komputerze stacjonarnym, patrzy na dysk tylko przez pryzmat jego pojemności, pomijając inne, nie mniej istotne aspekty. I w tym materiale podpowiem Wam, jak wybrać jak najlepszy dysk S S D, dlaczego jest to szczególnie istotne, kiedy potrzebujemy dysku do pracy, i opowiem Wam o tym na przykładzie dysku Samsung dziewięć tysięcy sto Pro, ponieważ Samsung jest partnerem tego odcinka. Na początek story time. Opowiem Wam troszeczkę o tym, jak sam schrzaniłem sprawę, dobierając komponenty do nowego komputera, bo wybierając je również kierowałem się przede wszystkim pojemnością i troszeczkę nie zwróciłem uwagi na niektóre parametry dysków S S D, które dobrałem do mojego peceta. I okazało się, że o ile te dyski są zupełnie spoko do grania, do takiego codziennego korzystania, tak przy pracy z dużymi projektami nagle wszystko zaczęło mi okrutnie zwalniać. I słuchajcie, ja spędziłem długie dni szukając przyczyny. Myślałem na początku, że to są jakieś problemy, wiecie, z procesorem, z przegrzewaniem się, z kartą graficzną. Nie zliczę, ile razy rekonfigurowałem BIOS, żeby upewnić się, że wszystko jest z nim w porządku, a winnym finalnie okazał się właśnie S S D. I możecie teraz zobaczyć na przebitce, w czym tkwił problem. Nie, to nie jest pomiar prędkości z dysku H D D, to jest pomiar z dysku S S D, który niestety ma bardzo mały bufor, a przez to, kiedy korzystamy z dużych plików, kiedy kopiujemy duże ilości danych, to ten dysk po prostu zwalnia do niemalże zera. To jest nieużywalne. A w naszym przypadku my pracujemy, słuchajcie, z projektami nierzadko ważącymi ponad dwieście gigabajtów. Te pliki są w ciągłym przemiale, czy to przerzucane z dysku na dysk w celu na przykład skopiowania do chmury, czy po prostu przerzucane do programu. I ja wiem, że niektórzy mówią, że do obróbki wideo to nie ma znaczenia, często ludzie pracują na zewnętrznych dyskach, ale to ma znaczenie. Jak zrobicie sobie pomiary, to różnica między dyskiem zewnętrznym a dużo szybszym dyskiem wbudowanym jest przeogromna. Więc, że tak powiem, ja się już nauczyłem na błędach, a teraz podpowiem Wam, jak tych błędów uniknąć i na co zwracać uwagę. Ale zanim do tego przejdziemy, przedstawię Wam bohatera dzisiejszego odcinka, czyli nowy dysk Samsung S S D dziewięć tysięcy sto Pro. Jest to dysk S S D na interfejsie P C I E generacji piątej. Do tej pory te dyski były dostępne w pojemnościach od terabajta do czterech terabajtów, a tu jak widzicie mam dysk o pojemności ośmiu terabajtów, który jest nie tylko dwukrotnie większy niż to, co było do tej pory dostępne, ale też nieco szybszy, bo mamy tutaj szybkość odczytu sekwencyjnego nawet do czternastu tysięcy ośmiuset megabitów na sekundę, więc to są kosmiczne prędkości, które do tej pory były osiągalne chyba tylko jakbyśmy wzięli dwa najszybsze możliwe dyski P C I E generacji czwartej i spieli je ze sobą w RAID zero.
Tutaj mamy takie prędkości dostępne na jednym dysku i to naprawdę zmienia zasady gry. Ale na prędkości się to nie kończy. Mamy tutaj dysk, który przede wszystkim oferuje nam pięcioletnią gwarancję i ma bardzo dużą wartość zapisu całościowego. Co więcej, ten dysk jest dostępny w wersji bez radiatora oraz z radiatorem. Jeżeli nie macie na płycie głównej radiatora, to możecie skorzystać z dołączonego radiatora do zestawu, a jeżeli macie takowy, no to go nie potrzebujecie i dzięki temu możecie też zmieścić ten dysk do laptopa, czy chociażby do PlayStation pięć, z którą też jest kompatybilny. Kolejna bardzo istotna cecha to brak spadku szybkości i płynności działania, kiedy dysk jest zapchany albo pod bardzo dużym obciążeniem, bo naprawdę bardzo często się zdarza, na Windowsie to zwłaszcza widać, kiedy mamy zapchany dysk i próbujemy chociażby otworzyć folder, to bardzo często jest tak, że te foldery pojawiają się tak, wiecie, stopniowo, tak jakby dysk się bardzo powoli odświeżał. Tutaj nawet jeżeli załadujemy ten dysk pod korek, co jest dość trudne przy ośmiu terabajtach, no ale jednak, no to możemy liczyć na pełną wydajność. Do konfiguracji tego dysku oczywiście nic nam nie potrzeba, to jest sprzęt plug and play, ale jeżeli chcemy przeprowadzić na przykład testy diagnostyczne, zmienić wydajność tego dysku, mamy od tego aplikację Samsung Magician, w której możemy też przeprowadzić pomiary wydajności tego dysku, jak mówiłem, zmienić jego ustawienia, sprawdzić, czy wszystko jest w dobrym porządku, żeby mieć pewność, że nasze dane są bezpieczne. I tak jak wspominałem, Samsung oferuje nam tutaj pięć lat gwarancji i jak na dysk P C I E generacji piątej jest to dość atrakcyjna oferta, zwłaszcza w tych niższych pojemnościach, ale nawet jak na pojemność osiem terabajtów cena tego dysku jest całkiem przystępna, choć oczywiście zdaję sobie sprawę, że z tej pojemności będą korzystać przede wszystkim profesjonaliści. To powiedziawszy, wróćmy do tematu odcinka i do tego, na co warto zwrócić uwagę, wybierając S S D do swojego komputera. Oczywiście najważniejszym aspektem, na jaki musimy zwracać uwagę, jest nadal pojemność, ale tutaj indywidualne potrzeby bardzo się różnią. Ja od siebie mogę tylko powiedzieć tyle, żebyście zawsze brali więcej pamięci niż się wam wydaje, że potrzebujecie, zwłaszcza jeżeli pracujecie z dużymi projektami. My popełniliśmy ten błąd kiedyś, konfigurując sobie komputer do pracy, że wzięliśmy Maci Studio wyposażone wyłącznie w jeden terabajt S S D i to jest wartość, która wystarczyła nam na mniej więcej nic, bo no terabajt, jak dodamy pliki systemowe, wszystkie wtyczki, oprogramowanie, to na pracę z faktycznymi projektami zostaje nam, nie wiem, może pół terabajta, a to są dwa projekty. Więc zwłaszcza jeżeli wybieracie dysk do pracy, zawsze dbajcie o to, żeby ta pojemność była znacznie większa, bo kupujecie dysk nie tylko na dzisiaj, ale na długie lata, a potrzeby z czasem mogą się zmieniać, a nawet jeżeli gracie w gry, no to słuchajcie, wiemy, ile ważą nowe gry triple A, ważą z roku na rok coraz więcej, nic nie wskazuje na to, żeby cokolwiek się miało w tej materii zmienić, więc tego miejsca zawsze lepiej jest mieć więcej niż mniej.
Kolejna rzecz to oczywiście wspomniany odczyt i zapis sekwencyjny, ale także odczyt i zapis losowy, bo nierzadko bywa tak, że zapisy w syntetycznych testach nie przekładają się na to, jak dysk działa w rzeczywistości. A tu możecie na przebitce zobaczyć, jak działał właśnie ten dysk Samsunga dziewięć tysięcy sto Pro. I jak możecie sprawdzić, przekopiowałem sobie folder, który miał dwieście pięćdziesiąt gigabajtów i nie licząc króciutkiego momentu na buforowanie, ten dysk działał cały czas z idealną szybkością. Nie było takiej sytuacji, jak w tym poprzednim przykładzie, gdzie prędkość spadała niemal do zera. Tutaj cały czas osiągaliśmy maksymalną szybkość i to jest szalenie istotne, żeby dysk nam nie zwalniał. Jeszcze bardziej istotne, i na to też trzeba zwrócić uwagę, jest to, żeby dysk się nie przegrzewał, bo wbrew pozorom wielu ludzi naprawdę nie zwraca uwagi na to, że dyski S S D wymagają adekwatnego chłodzenia. Producenci płyt głównych już się tego trochę nauczyli i na większości płyt głównych ze średniej i wyższej półki znajdziemy już zintegrowane radiatory, chociaż też z mojego doświadczenia wynika, że nie zawsze spełniają one swoją rolę dostatecznie dobrze i czasami dobrze jest zamiast nich zastosować radiator, który dołącza do zestawu producent dysku. Odprowadzanie ciepła od S S D jest bardzo istotne, jeżeli chcemy się cieszyć właśnie tą ciągłą pracą, zwłaszcza jeżeli pracujemy nad projektami długotrwałymi, tak jak przy montażu wideo. No, ja siedzę czasami po cztery pięć godzin ciurkiem przy montażu wideo, przy obróbce zdjęć. Nie mogę sobie pozwolić na to, żeby zagrzany dysk S S D spowalniał mi pracę. Kolejna rzecz to wspomniane przeze mnie wcześniej buforowanie. Sprawdzajcie, czy dyski mają taką funkcję jak H M B, która w razie jeżeli buforu na dysku nam zabraknie, skorzysta z pamięci RAM w celu buforowania. To ma naprawdę bardzo dużo sensu, bo inaczej będziemy mieli sytuacje takie jak pokazane we wstępie, gdzie przy kopiowaniu bardzo dużych plików dysk nam po prostu zwolni do zera. To jest istotne, a bardzo łatwo to przegapić, bo większość producentów nie chwali się tym w oficjalnej komunikacji. Tutaj wiemy, że mamy bufor do ośmiu gigabajtów i z mojego doświadczenia bez problemu to wystarcza do przekopiowania nawet największych plików, jakimi dysponuję, co zresztą sami widzieliście na pomiarach. No i ostatnia rzecz, na którą warto zwrócić uwagę, to naprawdę gwarancja i maksymalny przemiał danych, jaki jest w stanie znieść ten dysk, bo dyski S S D ze swojej natury nie są aż tak wydajne jak dyski H D D, jeżeli chodzi o długowieczność, ale to nie znaczy też, że są już tak słabe, jak były kiedyś. Teraz spokojnie możemy kupić sobie właśnie taki dysk S S D i mamy tutaj ten przemiał danych na poziomie dwa tysiące czterysta terabajtów, czego mówię, no ja na pewno nie będę w stanie wykorzystać w swoim życiu, większość ludzi pewnie też, ale na to warto zwrócić uwagę, bo czasami te wartości są bardzo niskie, a to oznacza, że po kilku latach ten dysk S S D, nawet jeżeli nie będzie jakoś intensywnie używany, będzie do wymiany. No a jednak to jest fundament, na którym stoi nasz komputer, więc naprawdę warto zadbać o to, żeby był nie tylko szybki, nie tylko pojemny, ale też długowieczny.
I co? I to już było wszystko, co miałem do powiedzenia w tym materiale. Zwracajcie uwagę na to, jaki S S D wybieracie. Ja wiem, że wybierając zwłaszcza nowego peceta, myślimy przede wszystkim o tym, żeby dać mu jak najszybszy procesor, jak najszybszą kartę graficzną, jak najwięcej ramu, a na takich rzeczach jak płyta główna czy S S D to wiecie, każdy próbuje troszeczkę przyoszczędzić, bo przecież ten ma terabajt, ten ma terabajt, no to jaka jest różnica? A okazuje się w praktyce, że różnice bywają ogromne. Także zwracajcie na to uwagę, dajcie znać w komentarzach, co o tym sądzicie, z jakich dysków wy korzystacie, chętnie się tego dowiem. Jak już będziecie w komentarzach, to standardowo poprosimy Was o łapkę w górę, subskrypcję, dzwoneczek. No i co? Zostało nam już tylko nasze klasyczne badanie statystyczne i dzisiejszym hasłem niech będzie szybki S S D. Wpiszcie to hasło w komentarzach, a ja będę wiedział, że obejrzeliście ten film w całości. Tymczasem do zobaczenia w kolejnych filmach na kanale o technologii, na kanale o domu i słyszymy się w podcaście o technologii. Cześć!